72, 19 nacji, a na belce usiadł Jarosław Krzak.
Zawodnik klubu Olimpijczyk Gilowice otwiera ten konkurs. 10. platforma startowa, wiatr wiejący z tyłu. No i tutaj Jarek postarał się maksymalnie w treningach, miał 109 oraz 101,5 metra. Teraz chyba wszystkie siły skumulował w tym skoku najważniejszym w kwalifikacjach, bo była to jego najlepsza próba z tych trzech, jakie dzisiaj oddał na skoczni Adama Małysza, 110,5 metra. No ale do czego to wystarczy? Czy wystarczy do awansu do 50? Zobaczymy. Jarek w treningach był 59 i 60. Tu na razie 110,5 metra. Za chwilę kolejnych pięciu biało-czerwonych z grupy krajowej.
Bardzo interesująca postać Jan Habdas, 18-latek, dzisiaj dokładnie kończy 18 lat. Wielka nadzieja przed Mistrzostwami Świata Juniorów. No i piękny skok, przypominający ten dzisiejszy pierwszy treningowy. Tam było wtedy 121 metrów. Ten Janek z LKS-u Klimczok Bystra jest naprawdę wielkim talentem. 122,5 metra. Zawsze trzeba być ostrożnym w ogłaszaniu, kto jest wielkim talentem, a kto tylko dużym. Ale ten skok na pewno był jednym z argumentów, że Jan Habdas to jest to. Troszkę może zabrakło pełnego wypadu, czyli wylądowania telemarkiem, ale z notą 116,7 punktu Janek oczywiście obejmuje prowadzenie.
A w powietrzu już Maciej Kot, kolejny z Polaków. Krócej od Jana Habdasa, gdzieś tuż przed punktem K wylądował doświadczony skoczek AZS-u Zakopane. Maciej Kot dzisiaj w treningach 115 i 113, a teraz też się sprężył na ten skok kwalifikacyjny. To było równe 120 metrów. Wiatr, no niemal bezwietrznie podczas próby Maćka, zatem ten wiatr tutaj ucichł, bo jeszcze niedawno zawiewał dość mocno z tyłu. Nawet podczas drugiego treningu nieraz przekraczał ten wiatr metr na sekundę. A teraz widzimy tylko 0,4 punktu. Bonifikaty 113,4 wyprzedza Jarosława Krzaka, przegrywa z Janem Habdasem.
A za chwilę Tomek Pilch. Wujek ma dzisiaj urodziny. Tomek też wielki talent, nie do końca jeszcze się realizujący. Przez chwilę ta ikonka pokazywała, jakby wiało mu pod narty nawet. Skok w granicach punktu K, 121,5 metra, więc dobry skok Tomka. Noty od sędziów, no niektórzy dopatrywali się tam pewnie jakiejś niedoskonałości przy lądowaniu. Zresztą przyjrzyjmy się temu raz jeszcze, bo są sędziowie, którzy dali tylko 16,5 punktu. To jeden z sędziów, akurat Tana, to odpadnie, większość not 17, 17,5, 113,3, a więc o 1/10 punktu jest Tomek Pilch za Maćkiem Kotem.
Tak, Tomek miał punkty odjęte za lekko sprzyjający wiatr, a teraz Paweł Wąsek z Ustronia, zawodnik klubu WSS Wisła z Wisły.
W kwalifikacjach, w treningach dzisiaj 115 i 113,5 metra. A i teraz ładny skok, dłuższy od tych treningowych, 10. platforma startowa. Miał niekorzystny Paweł Wiatr podczas swojego skoku, będzie miał dodane punkty do noty za styl i odległość 121 metrów, jaką uzyskał. To jego skoki treningowe dawały mu w treningach 40. i 31. lokatę. No i tutaj także z tym wynikiem nie powinien mieć problemu z awansem do niedzielnego konkursu. 119,4 punktu, o 1,5 punktu przed Janem Habdasem. Na razie oczywiście Polacy na czele, no ale czekamy, aż będzie punkt odniesienia i zawodnicy zagraniczni.
Stefan Hula od Janka Habdasa starszy o 17 lat. Weteran naszej drużyny, który wciąż aspiruje do tego, aby startować na najważniejszych zawodach. Doświadczenie potężne, z formą różnie, a teraz dokładnie w punkcie K ląduje Stefan Hula. Sędziowie niektórzy dali 18, jeden z sędziów nawet 18,5 punktu, dwóch po 17. 6 punktów dodanych za wiatr, który wiał jednak z tyłu, a więc Stefan jest w tej chwili drugi, prowadzi Paweł Wąsek. W każdym razie no, musiał przesiedzieć w Rosji nieco dłużej niż planował. Ale ciekawi jesteśmy formy Klemensa, wieje mu niestety z tyłu, ale to był dobry skok Klemensa. To był skok za granicę punktu K, 122,5 metra. 122,5 metra to powinno dać kwalifikację do konkursu głównego, do niedzielnego konkursu. 17 punktów trzech sędziów dało, jeden dał osiemnastkę. 119,8 punktu, a więc wyprzedza o 0,4 punktu.
Na rozbiegu Aleksander Zniszczoł dostał zielone światło i pozwolenie na start. Już Wiślanin w powietrzu, ładnie, wysoko nad zeskokiem. No i to jest dobry skok, choć z dość dużej wysokości podszedł do lądowania, tak jakby chciał jeszcze do końca powalczyć o odległość, aby chciał jak najmocniej opóźnić ten moment lądowania. No ale w końcu musiał wylądować, to lądowanie troszkę niepewne, stąd nieco niższe noty za styl, ale Michał Doleżal jest chyba zadowolony z tego skoku. Olek zastąpił w Kuusamo chorego Klemensa Murańkę, tam punktów nie zdobył. No a teraz bardzo udany poprzedni sezon z medalami najważniejszych imprez w konkursach drużynowych, 16. indywidualnie w Pucharze Świata. Początek tego sezonu jednak dosyć trudny dla Andrzeja. Ale teraz ładny skok, wylądowany gdzieś w okolicach zielonej linii, generowanej tutaj przez komputer. Tyle trzeba skoczyć, aby objąć prowadzenie, aby wyprzedzić Domena Prevca, który skoczył 126 metrów. I teraz Andrzej Stękała 124, to najlepszy wynik, jeśli chodzi o skaczących do tej pory Polaków.
Pewnie Słoweńca nie wyprzedzi, no ale pewny awans do niedzielnych zawodów. Tutaj zaakcentowany tak dość delikatnie ten telemark, ale noty po 18, 17,5 punktu. Jest jednak pierwszy, 124 punkty, no bo tutaj decydowały te treningach, a w tym najważniejszym spisał się słabiej. Ale teraz kolejny z Polaków, Jakub Wolny. Zmienił już ten kombinezon, ten żółty, w którym był w treningach, nie najlepiej sobie tam radził. A teraz ładny skok Kuby, no brawo. Nie wiem, czy to zasługa kombinezonu, czy też jakiegoś odblokowania, czy też eliminacji błędu, który przydarzał się w treningach, ale w treningach dzisiaj Kuba bardzo słaby, a teraz 121 metrów, a to jest odległość, która gwarantuje tutaj udział w niedzielnych zawodach. Miał niesprzyjający dość mocno wiatr, 0,7 metra na sekundę z plecy. Będzie miał dodanych dodatkowo ponad 9 punktów. No i to powoduje, że on teraz obejmuje prowadzenie, spycha na drugie miejsce swojego kolegę.
Na której zasiadł Dawid Kubacki, nasz mistrz świata, rusza, wieje z tyłu skoczni, a on ląduje gdzieś w pobliżu punktu K. Wydaje mi się, że to było ponad 120 metrów, 122, a więc dobry skok Dawida Kubackiego. Troszkę odetchnęliśmy z ulgą. Nie mieliśmy wprawdzie wątpliwości, że Dawid zakwalifikuje się do konkursu, no ale jeśli chodzi o mistrza świata, to nieco większe mamy oczekiwania. Dawid jest w tej chwili szósty.
Start, jest sygnał, a zatem ruszył Wiślanin po rozbiegu. 125 metrów w obu seriach treningowych dzisiaj. Ładnie wysoko i daleko leci Piotr. To był udany skok, też gdzieś w okolicy 125 metra. A zatem podziwu godna regularność dzisiejszego wieczoru. 123, minimalnie krócej, ale to oczywiście odległość wystarczająca, abyśmy go mogli oglądać w niedzielę. No i też na pewno będzie, myślę, pierwszym lub drugim wyborem do jutrzejszego konkursu drużynowego. Piotr Żyła końcem listopada wywalczył tytuł letniego jeszcze mistrza Polski na średniej krokwi w Zakopanem. W tym sezonie punktował w trzech konkursach, tylko poza 30 w pierwszych zawodach otwierających sezon w Niżnym Tagile. Uśmiech na twarzy, jest zadowolony. No i my też, no bo on chyba w tej chwili prezentuje najbardziej stabilną formę ze wszystkich polskich skoczków. Trzecia lokata, 124,1 punktu, a zatem tutaj wmieszał się w środek między Jakuba Wolnego i Andrzeja Stękałę. Nieźle to na razie wygląda. 10 Polaków już z awansem, a jeszcze mamy na liście startowej Kamila Stocha.
Jewgenij Klimow za chwilę, a więc jeden z tych.
W 2017 roku. Dzisiaj dobrze spisywał się w treningach. No oby także potwierdził to w kwalifikacjach. Kamil już w powietrzu.
Dobra prędkość jak na Kamila. No, nie tak odległy skok, jak mogliśmy się spodziewać, szczególnie po tym znakomitym pierwszym skoku treningowym. Oczywiście nie będzie problemu z awansem do zawodów, ale 122,5 metra. Taki lekki niedosyt. Wydawało się to na progu, że wszystko jest dobrze. Wiatry w plecy, ale nie jakiś huraganowy. 0,6 metra na sekundę, 7,7 punktu bonifikaty. Lądowanie jak zawsze piękne, stylowo, wysokie noty, 18,5, 1,19 od sędziego na czwartym stanowisku. No i to wszystko razem składa się na szóste miejsce, ale na dzisiaj najważniejsze zadanie było takie, aby awansować do niedzielnych zawodów w konkursie, a zatem podobnie jak przed rokiem Jan Hörl wygrywa te kwalifikacje, Karl Geiger drugi, tuż za Karlem Geigerem na miejscu trzecim Marius Lindvik, 10. najlepszy z Polaków Kamil Stoch, 19. Jakub Wolny, na miejscu 20. Piotr Żyła, 22. Andrzej Stękała, 28. Dawid Kubacki, a zatem sześciu mielibyśmy w 30, gdyby to był konkurs punktowany. 33. Klemens Murańka, dalej 34. Paweł Wąsek, 35. Stefan Hula, no i w konkursie także 41. Jan Habdas, Tomasz Pilch i Aleksander Zniszczoł.
To były aż i tylko kwalifikacje. Emocje to tylko przygotowanie do tego, co będzie jutro w konkursie drużynowym, no i w niedzielnym.